Oblicz sumę S10 ciągu geometrycznego AN, gdzie A2 równa się 128 i A7 równa się 4. Podobnie jak żeśmy rozwiązywali wcześniej, zapisujemy A2 równa się 128, A7 równa się 4. Za A2 podstawimy A1 razy Q, a za A7 podstawimy A1 razy Q do szóstej. Zapisujemy A1 razy Q równa się 128, a na dole A1 razy Q do szóstej równa się 4. Podzielimy sobie to przez Q i otrzymamy, że to górne działanie otrzymamy A1 równa się 128 przez Q, a w drugim działaniu to, co już żeśmy wyliczyli, czyli nasze A1, które wynosi 128 przez Q, podstawimy sobie za A1 do drugiego działania i zapisujemy 128 przez Q razy Q do szóstej to się równa 4. Górne działanie przepisujemy. A1 równa się 128 przez Q, natomiast w dolnym działaniu widzimy, że mamy Q w mianowniku i tutaj mamy Q do potęgi szóstej, więc możemy sobie to skrócić. W mianowniku zostanie nam po prostu 1, a Q do szóstej obniżymy potęgę do Q do piątej, czyli zapisujemy, że 128 przez 1 to 128 razy Q do potęgi piątej równa się 4. Podzielmy sobie to obustronnie na 128, aby się pozbyć liczby przy naszym Q. Górne działanie przepisujemy. A1 równa się 128 przez Q, a w dolnym zapisujemy już po podzieleniu, że Q do piątej równa się 4 przez 128. Przepiszmy górne działanie, więc A1 równa się 128 przez Q, a w dolnym możemy zapisać po skróceniu 4 i 128, że Q do piątej równa się 1/32 lub też można to zapisać jako 1 przez 2 do potęgi piątej.
Przepiszmy sobie górne działanie, czyli A1 równa się 128 przez Q, natomiast z dolnego działania zauważamy, że Q do piątej równa się 1 przez 2, 2 do piątej, czyli można by było zapisać, że to jest Q równa się 1 druga. Podstawiamy sobie teraz za Q do pierwszego działania 1 drugą. Otrzymujemy, że A1 równa się 128 przez 1 drugą, a to się równa, obracamy nasz ułamek 1 drugą, czyli mamy 2 pierwsze, więc 2 pierwsze to jest 2, to zapisujemy, że 128 razy 2, czyli ostatecznie A1 równa się 256. Zapisujemy nasze rozwiązanie. A1 równa się 256, Q równa się 1 druga. Policzymy sobie teraz sumę S10. Więc zapisujemy. Mamy po prawej na górze nasze wyliczone A1 i Q. Wzór zapisujemy ogólny na Sn, na sumę ciągu geometrycznego i wiemy, że mamy policzyć sumę 10 początkowych wyrazów ciągu geometrycznego, więc piszemy, że S10 równa się, za A1 podstawiamy 256 razy, w liczniku piszemy 1 minus za Q podstawiamy 1 drugą, czyli w nawiasie 1 druga do potęgi dziesiątej, bo przy S jest dziesiątka, przez 1 minus Q, czyli 1 minus 1 druga. Piszemy dalej, że S10 równa się 256 razy, podnosimy do potęgi 1 minus 1 druga do potęgi dziesiątej to jest 1 przez 1024, a w mianowniku 1 odjąć 1 druga to po prostu 1 druga. Piszemy dalej, odejmujemy w liczniku, patrzymy na licznik, od 1 odejmujemy 1 1024 i możemy zapisać, że S10 to się równa 256 razy, patrzymy na licznik, 1023 1024 przez 1 drugą. Jeśli, tak jak wcześniej wspominałem, mamy tu podzielić, to możemy pomnożyć razy odwrotność, więc zapiszmy, że można to przedstawić w taki sposób. S10 równa się 256 razy 1023 przez 1024 razy 2. No i po skróceniu, po wyliczeniu tego wszystkiego otrzymamy, że S10 równa się 511,5.
Możemy zapisać odpowiedź: suma 10 początkowych wyrazów ciągu geometrycznego wynosi 511,5. To był długi odcinek, ale dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i do oglądania kolejnych filmów. Na razie.